Cześć, witam na kanale Komentuję po swojemu. Nadszedł czas na czwartkowy, a właściwie piątkowy, bo piątek nam się zaczął godzinę temu, update. W tym tygodniu bardzo ciekawe, bardzo ciekawe informacje, ponieważ mieliśmy ogłoszenie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, zostały podniesione o 0,75%, czyli 75 bipsów. Tak jak zresztą było to w przewidywaniach. No i to, o czym wspominałem na weekendowych update'ach, to spodziewałem się dosyć sporej wolatylności w trakcie ogłoszenia, bezpośrednio po ogłoszeniu tych stóp procentowych. No i wejdźmy sobie, to jest para euro-dolarowa. Ja oczywiście też nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym i tak dalej, także proszę się tutaj tym nie sugerować, to jest tylko moje prywatne, prywatne zdanie, którym w ogóle nie należy się sugerować. Jak potrzebujecie porady, no to trzeba udać się do specjalisty z kwitem na tutaj takie manewry po wykresach. Ale wracając do tematu, para euro-dolarowa, tutaj sobie, to jest wykres godzinny, godzina 20 w środę, tutaj widzimy, że już jest jakaś świeczka z wielkim knotem, natomiast weźmy sobie, może nawet od razu na 5 minut, żeby zobaczyć tą różnicę właśnie wolatylności bezpośrednio przy ogłoszeniu tych stóp procentowych oraz bezpośrednio po. Także tutaj mamy, ta świeczka to jest godzina 20, czyli ten moment, ogromna świeczka w dół i potem niby do góry, natomiast ja przede wszystkim chcę zwrócić się na to, że porównując na przykład ten fragment wykresu i tutaj bezpośrednio po, chodzi mi o to, że te świeczki to są malutkie, krótkie takie, no nie? A tutaj widać, że na jednej świeczce były bardzo duże ruchy, zarówno w jedną, jak i w drugą. Chcę tutaj pokazać właśnie tą wolatylność w ruchach bezpośrednio po takich wydarzeniach jak przykładowo właśnie stopy procentowe, czy jakieś inne inflacje, bezrobocie i tym podobne rzeczy, które nam co jakiś czas, są ogłaszane, uaktualniane. Ok, ale wracając do ruchów cenowych takich ogólnych, jeżeli chodzi o... Co to mi tu się zrobiło? Ok, gdzieś mi się zgubił wykres. No to poza tym, że przez tam powiedzmy dwie godzinki po mniej więcej, tam dwie godzinki to już strzelam, ale tak mniej więcej na dwie godzinki to wyglądało. Oprócz tej zmienności. No to już na przykład na wykresie 4 godziny, no dobra, to jest ta świeczka. Ale już takiej zmienności tutaj nie widać. Tutaj mamy kolejną jakąś zieloną świeczkę, dosyć, dosyć dużą do góry, tutaj kolejna czerwona w dół. Tutaj widzimy, że po prostu został przebity poziom 0,99 w dół. Tutaj mieliśmy taki powiedzmy retest wczoraj, w czwartek rano.
No i dalsze potencjalne ruchy w dół, no to przebicie 0,98, tutaj 981, już sobie zaznaczyłem ten poziom. Ja sobie może wywalę tą linię trendu, bo tutaj widzę, że już cena na nim reaguje i kierujmy się tylko i wyłącznie tymi poziomami. Potencjalny ruch w górę to w pierwszej kolejności dla mnie aktualnie przebicie tylko 0,99, który tutaj widać, że stał się dosyć silnym poziomem. Tutaj bardzo fajnie działało jako wsparcie, natomiast tutaj już nam zadziałał jako opór. I ja bym się spodziewał i chciałbym zobaczyć dalszy tutaj spadek na tym wykresie, czyli wzrost wartości dolara. Natomiast co się wydarzy, no to zobaczymy. Dalej sobie zobaczmy jeszcze na dolar do złotówki. Tutaj mamy wykres 4 godziny. Ja jeszcze tutaj nie będę szukał tych wykresów, tych fragmentów, powiedzmy po stopach. W każdym razie to jest ta świeczka tutaj, ta z knotem w dół. Najważniejsze dla mnie jest to, że zostało przebita ta strefa tutaj 4,82, 4,84, o której już od jakiegoś czasu wspominam, że przebicie tego, zatwierdzenie się, ewentualnie jakiś retest, który mniej więcej teraz się odbywa, prawdopodobnie teraz się odbywa, to byłby dla mnie sygnał na dalsze jakieś takie powiedzmy poważniejsze wzrosty z jakimś tam no, price discovery, tak to nazwijmy. Ja wiem, że dolar w latach 90. był dużo droższy i tak dalej, natomiast chodzi mi o takie powiedzmy price discovery po roku 2000, gdzie takich cen chyba nie mieliśmy. Zaraz sobie tutaj odpalę. No, tu mam wykres od czerwca 2008 roku. W każdym razie nie będę teraz tego sprawdzał, ale chyba takich cen za dolar jeszcze po 2000 roku nie mieliśmy. I teraz tak, co się może wydarzyć dalej? No, jeżeli to jest ten retest, no to albo jutro, dzisiaj, w piątek powinniśmy zobaczyć kierunek do góry, ewentualnie na początku przyszłego tygodnia. Tutaj ewentualnie moglibyśmy sobie jeszcze zejść na ten poziom 4,78, 4,79, czyli tych tutaj trzech szczytów. Zobaczmy sobie z ciekawości jeszcze może, jak wygląda FIBO. No właśnie. Od tutaj tego wybicia z tego zakresu powyżej 4,74, czy tu jest 4,7, no 4,75 powiedzmy. Tutaj tą zeszliśmy idealnie na 0,5 FIBO. Tutaj jeszcze mamy 0,6, który się pokrywa nam z tymi szczytami, czyli ten Golden Pocket. Także jeszcze bym się nie zdziwił, jakby ta korekta się przedłużyła właśnie do 0,60. Ja też od jakiegoś czasu nie używam, nazwijmy to, takich właśnie upiększaczy FIBO i tak dalej. Kieruję się głównie liniami trendu i po prostu wsparciami, oporami.
Po prostu uważam, że trzeba sobie upraszczać, a nie szukać na siłę potwierdzeń swoich teorii, bo to nie ma sensu. Bo jak będziecie szukać na siłę, to i tak się znajdzie jakieś potwierdzenia, to nie o to chodzi. Jeżeli się, że tak powiem, źle przewidziało, no to trudno, to się źle przewidziało, trzeba mieć drugi jakiś plan B tak zwany, zamknięcia jakichś tam swoich pozycji ze stratą jak najmniejszą. <clears throat> I tak, plan albo teraz do góry, albo dochodzimy do 0,6, czyli tutaj 0,6 FIBO oczywiście, czyli tutaj powiedzmy 4,78, czyli te szczyty i wtedy do góry. Przebicie tych szczytów w dół dałoby mi sygnał, że jednak to przebicie jest takie, nazwijmy to, nieważne i że prawdopodobnie to jeszcze nie jest ten moment przebicia i tutaj robienia nowych highów. Natomiast jeżeli odbijemy się tutaj teraz albo od tego 4,79 i zaczniemy iść w górę i przebijemy tutaj ten 4,87, czyli ten szczycik, no to droga otwarta do nawet 5 dolarów, powiedzmy nawet we wrześniu. Tak można powiedzieć. Także zobaczymy. Moim zdaniem wszystko powinno się rozstrzygnąć w przyszłym tygodniu. Kierunek albo nawet dzisiaj w piątek, albo w poniedziałek, maksymalnie we wtorek, natomiast same osiągnięcie jakichś cen docelowych, no to pod koniec przyszłego tygodnia albo na początku jeszcze kolejnego. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na szybko sobie zobaczmy złoto i srebro, ponieważ tutaj jest też dosyć, dosyć ciekawie. Ok, to jest 4-godzinny wykres i tutaj to jest świeczka ogłoszenia stóp. Tutaj widzimy, że też powoziło nieźle na złocie. Natomiast koniec końców cały czas utrzymujemy się tutaj w tym zakresie, w tej konsolidacji po przebiciu tego poziomu 1684, tą świeczką tutaj z 15 września. I cały czas podtrzymuję, że tutaj możemy spodziewać się dosyć dużych spadków, ponieważ to był bardzo ważny poziom, ten 1680, 1685. Także wybicie dołem tego zakresu tej konsolidacji dla mnie cel dół tego kanału, czyli powiedzmy 1580, ewentualnie tutaj jest wsparcie na poziomie 1565 około, także taki cel wybicia tej konsolidacji. Natomiast zanegowanie, no to oczywiście wybicie górą, najlepiej retest i potwierdzenie tego wsparcia na poziomie 1685 i później potencjalne wybicia tutaj tej dłuższej linii trendu, która była tutaj już, nazwijmy to, fejkowo wybijana. I wzrosty dla mnie na złocie w tym momencie to chyba powiem dopiero po przebiciu tej dwusetki tutaj na czwórce.
Nie przebicie tej linii trendu, tylko dopiero tej dwusetki i tutaj utrzymanie się jakiś czas nad tą dwusetką dałoby mi potencjał na właśnie odwrócenie tutaj tego negatywnego aktualnie trendu dla złota. Ok, srebro. I srebro tutaj wygląda już inaczej, tak to ujmę. Dobra, na wstępie sobie wykasuję tutaj te upiększacze, bo one nie są aktualnie potrzebne. Ok. To jest świeczka ze stóp procentowych. To tak samo widzimy góra, dół. Powoziło. Natomiast na srebrze nam się tutaj, po pierwsze jesteśmy ponad dwusetką, po drugie tutaj był Golden Cross. Jesteśmy nad tutaj wsparciem 19,40 i tutaj mamy wyższy dołek, wyższy od tego, gdzie ten dołek zatwierdził nam poziom 18,80 jako wsparcie. Także tutaj nam się uformowało, powiedzmy, taka odwrócona głowa z ramionami, jedno ramię, głowa, drugie ramię i aktualnie przebicie poziomu 19,85 tej czerwonej linii tutaj daje nam potencjał na powrót w okolice, taki techniczny cel sobie wyrysujemy, na powrót w okolice tutaj pomiędzy 20,80 a 21,20. Także bardzo ciekawe srebro jest do obserwowania w przyszłym tygodniu, bo uważam, że jeżeli mielibyśmy przebijać ten opór, no to powinno to się wydarzyć w przyszłym tygodniu. Jeżeli to się nie wydarzy w przyszłym tygodniu, to dla mnie to już będzie takie, powiedzmy, przeciągnięte. Tutaj sobie wyrysujemy jeszcze linię trendu, taką powiedzmy odwracającą to nasze potencjalne tutaj przewidywania, czarowanie ze szklanej kuli, żebyśmy mieli jakiś tam w zanadrzu plan B właśnie. Także przebicie tutaj fajnie nam się w sumie ułożyło, raz, dwa, trzy, cztery dotknięcia. Także przebicie tego w dół daje mi potencjał, że jednak możliwe, że będziemy jeszcze raz albo schodzić tutaj, albo schodzić tutaj, albo w ogóle jakieś nowe dołki będziemy tutaj kreować. Także zobaczymy. No, z tymi metalami jest zwykle tak, że one podążają za sobą, natomiast tutaj widzimy, że złoto bardziej spadkowo, a srebro w sumie bardziej wzrostowo. No i teraz czekamy na określenie się tych obu asetów. Jeszcze sobie spojrzymy na szybko na krypto, na Bitcoina, ewentualnie Ethereum. Ok, no tutaj widzimy, ta świeczka ze środy powoziło tutaj. Zobaczmy sobie, jaka to jest w ogóle rozpiętość procentowa. No prawie 10% od dołu knota do góry tego knota. Także to jest bardzo dużo.
Na pewno kogoś wywaliło z pozycji zarówno shorta, jak i longa. Jak ktoś nie obserwuje takich wydarzeń, to mógł się zdziwić. Ale okej. Co tu widzimy na czwórce? No, tutaj jest ten niby ważny poziom na poziomie 18 800, natomiast widzimy, że on tutaj został przebity, wypchnięcie. Tutaj został przebity, świeczka niby się zamknęła na czerwono poniżej, natomiast jest znowu wypchnięcie. I teraz tak, tutaj mamy to takie, powiedzmy, podwójne dno. Scenariusz wzrostowy dla Bitcoina to jest albo teraz się odbijemy tutaj od oporu 19,5 tysiąca i tutaj przetestujemy jeszcze raz to, ale już go nie przebijając, i to by dało potencjał, że prawdopodobnie później lecimy na przebicie tutaj właśnie tego 19 500 i wejście z powrotem w ten zakres, gdzie prawdopodobnie zobaczylibyśmy, no chciałbym zobaczyć konsolidację jakąś, powiedzmy mniej więcej takiej długości jak tutaj. A scenariusz spadkowy teraz, no jest ten poziom 18 800, natomiast ja widzę, że on nie działa tak, nazwijmy to punktowo, to znaczy ta cena go przebija, ale z poziomu 18 tysięcy, a to jest dosyć, ile to jest procent? No to jest 3,5%. Jak na takie przebicie, no to jest za dużo, to jest za dużo. No, jakże możemy sobie tutaj wyrysować w sumie taką nawet strefę, mniej więcej tak. To już troszeczkę, powiedzmy, na siłę jest, tutaj powinniśmy poszukać może jakichś innych punktów, powiedzmy, wsparcia, natomiast te inne punkty wsparcia są dopiero, no właśnie tutaj w tym. Także tutaj mamy poziom 16 100. Także wywalam to. Także dla mnie dopiero scenariusz spadkowy w tym momencie to jest przebicie z powrotem 18 800, ale już z brakiem wypchnięcia tej ceny, tak jak tutaj, tak jak tutaj. Czyli przebicie, retest w ten sposób, że my tutaj go muśniemy z powrotem prawdopodobnie i wtedy celem jest, no wydaje mi się, że to 16 200 tutaj właśnie ten tutaj ewentualnie jeszcze mamy, widzę jakąś trend linię, natomiast już bym się nie sugerował za bardzo, bo tutaj była reakcja, tutaj w sumie dwa punkty, a to już tutaj już nie zostało to potwierdzona ta trendlinia, także wyrzucam ją po prostu. Nie ma co na siłę właśnie szukać jakichś potwierdzeń. Ok, Ethereum.
Tutaj świeczka ze stóp procentowych też pobujało, tak jak na wszystkim. Ale tutaj widzimy, że na Ethereum mamy po prostu po przebiciu tutaj tego poziomu z tej głowy z ramionami dużej wspomnianej na ostatniej analizie, nie wyszliśmy z powrotem powyżej tą powiedzmy szyję, ten neckline tak zwany. Także jest to potencjał na właśnie dalsze spadki. Tutaj tak samo przedłużyłem sobie tą trendlinię w taki sposób, że tutaj mamy jedno, drugie. No to jest ta świeczka, to właśnie ze stóp. Znaczy świeczka to jest ten knot ze stóp procentowych. Ja bym go nie brał jakoś bardzo na poważnie w wyznaczeniu linii trendu. Natomiast tutaj mamy kolejne, oczywiście świeczka się nie zamknęła jeszcze. Natomiast na razie to tak zostawmy. W każdym razie widać, że po przebiciu mamy dołek, niższy dołek i teraz teoretycznie niższy szczyt, jeżeli ta świeczka zamknie się w ten sposób i pójdzie później odbicie w dół. Także dla mnie celem aktualnie jest tutaj ten zakres cenowy, tak jak tutaj była konsolidacja. To jest oczywiście to dosyć szeroki zakres cenowy, natomiast widzimy, że tu ładnie w nim cena chodziła góra-dół, czyli cel spadkowy dla Ethereum dla mnie jest 1000 dolarów, a wzrosty w tym momencie, jeżeli mielibyśmy realizować jakikolwiek scenariusz wzrostowy, to dopiero po przebiciu z powrotem tutaj tego właśnie neckline'a, czyli 1390, 1400 i najlepiej dopiero po reteście. Tym bardziej, że tutaj na sobie prawdopodobnie zejdzie ta dwusetka na 4 godzinówce. Tutaj przebicie tego neckline'a wiązałoby się z przebiciem 50, czyli taki powiedzmy pierwszy jakiś sygnał, impuls wzrostowy, ale dopiero retest tego od góry jako wsparcie dały mi sygnał na potencjalne wzrosty, potencjalny powrót do jakichkolwiek wzrostów z atakiem na w pierwszej kolejności może 1550, a później w tą strefę tutaj 1000, 1700, natomiast to jest od aktualnego momentu, no już to już jest dosyć, dosyć daleko. Ok, to by było w tym filmie większy update na weekendzie. Dzięki za oglądanie, dajcie lajka, dajcie suba, jakiś komentarz i trzymajcie się, cześć.